Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Kora nie przyjba ostatniego namaszczenia. Kora przed śmierci nie przyjba ostatniego namaszczenia. Kamil Sipowicz w oświadczeniu na oficjalnym profilu artystki napisał, kreska e jego kreska ona do końca była wierna religii słońca, wiatru i kwiatów. Olgi Jackowskiej Sipowicz w pocie dodał, jak Kora spędziła swój ostatni miesiąc i kiedy przyjba ostatni chemii. Dziękuję tak kreska e lekarzom i wszystkim tym, co pomagali w walce z chorobą. Kora była jeden z najbarwniejszych artystek polskiej muzyki. Wierna swoim poglądom i otwarta na to, co nowe. Kolorowa hippiska, dziecko kwiat. Jackowska s bazo dwa kreskanych stylizacji. Byby kolorowe tak mocno, jak nietuzinkowa bywa jej osobowo. Zawsze giebonowyra kreska a to, co le kreska a bo jej na sercu. Dla niektórych trudna, ale dla większości po prostu prawdziwa. Okazuje się, kreska e Kora swoim poglądom bywa wierna do ostatnich chwil kreska życia. Artystka nie przyjba ostatniego namaszczenia. Napisał o tym Sipowicz w specjalnym oświadczeniu na Facebooku wokalistki. Poinformował ptak kreska e o dacie oraz miejscu pogrzebu Kory. We wpisie dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w pomoc i opiekę w trakcie jej choroby. PS. Kora przez ostatnie miesiące bywa w otoczeniu rodziny, przyjaciół oraz wspaniałej opiekunki Magdy Klorek w naszym domu w Blikreska-Owie. Miesiąc temu wziba ostatni chemii w szpitalu Jana Pawła II w Zamociu.
Dziękujemy pani ordynator Teresie Sosnowskiej i wspaniałej ekipie medycznej ze szpitala. Serdecznie dziękujemy T. Zamojskiemu Hospicjum Domowemu i Oddziałowi Paliatywnemu w Zamociu. Dziękuję równie kreska Ani Pakule ze wsi Szewnia Dolna za pomoc. Moja kreska ona do kotca bywa wierna religii słonca, wiatru i kwiatów. Nie przyjba ostatniego namaszczenia. Napisał Kamil Sipowicz. Od 8 sierpnia, 808.2018 r. Na warszawskim cmentarzu wojskowym o godzinie 11 w domu przedpogrzebowym na cmentarzu wojskowym przy ulicy Powskowskiej 43/45 w Warszawie. Kora odeszła w sobot 2807.2018 r. O godzinie 5:30. Gwiazda miała 67 lat, zmarła w swoim domu na Roztoczu. O śmierci artystki poinformowała jej kreska. Z ogromnym kreska alem i rozpacz informujemy, kreska EDZI o 5:30 na swoim ukochanym Roztoczu w otoczeniu najbliższych osób, ukochanych zwierząt i wspaniałej przyrody zmarła Kora. Od 5 lat walczyła M kreska nie z chorób nowotworów. Ostatni miesiąc był bardzo trudny. Na kotcowej drodze towarzyszy jej rodzina, przyjaciele i wiele oddanych osób. Wtedy Bóg walk zaangażowanych by bo wiele najlepszych szpitali, lekarzy, pielęgniarek i opiekunów, za co im z całego serca dziękujemy. Kora dawa ludziom mibo i otoczona byba miboci. Zawsze będziemy je odkocha, napisał Kamil Sipowicz na Facebooku.
Jako wokalistka Kora zadebiutowała w lutym 1976 roku w zespole MAM w poznackim klubie Aspirynka. Grupa, pod rozszerzoną nazwą Maanam, zaczęła gra dopiero pod koniec lat 70. Od 1980 Kora stała się jeden z najważniejszych i najpopularniejszych przedstawicielek muzyki rockowej w historii polskiej muzyki. Wydała 12 studyjnych albumów. Pisała teksty piosenek, wiersze, malowała obrazy i wite figurki. Z Maanamem wylansowała niezliczą ilo przebojów, między innymi Boskie Buenos, Oddech Szczura, Luciolla, Kocham Ci, Kochanie Moje, Szare Mira kreska E, Krakowski Spleen, Ru kreska A czy Cykady na Cykladach. W 2008 roku zespół zawiesił działalność po 32 latach występów. Po tym piosenkarka rozpoczęła solowe śpiewanie. Na początku 2018 roku ujrzała wiatr dzienne piosenka CZ Bowiek, który Kora nagrała gościnnie na pobyt Piotra Glacy Mohameda.